To też z dojrzałością chyba przychodzi wiekiem, że jak patrzę teraz na człowieka i coś mnie w nim wkurza, albo wiecie, tak mam ochotę, on mnie irytuje, nie? To taką mam od razu taki filtr w głowie, nie znasz jego plecaczka, nie wiesz, z czym on tam jakby jest, co on tam ma w tym plecaku, wiesz, z czym on dzisiaj przyszedł, czy jemu ktoś, nie wiem, nie ma chorego człowieka, wiecie, w rodzinie i tak dalej, i tak dalej.
I co to mówi o mnie?
I naprawdę to ma znaczenie, bo my strasznie chcemy być profesjonalni, czyli wyzuci w ogóle z tych naszych emocji, doświadczeń, relacji, uznając, że tylko gajer i sztywność dodaje nam takie poczucie, wiesz, sprawstwa, kontroli, nie, dowożenia. A naprawdę da się ten biznes robić dobrze, każdy biznes, robić dobrze, będąc dalej człowiekiem.